Cześć kochani, dzisiaj z fantastyczną techniką, którą znalazłam w sieci. Nie wiem gdzie, nie wiem kto jest osobą, która dotarł do zbiorowej świadomości, do tej najwyższej świadomości i tę technikę do nas tutaj sprowadził na ziemię. Naprawdę nie pamiętam. Niemniej poczułam w sercu od razu pragnienie zrobienia tej techniki i kochani, to jest naprawdę potężna moc, coś, co możemy zrobić sami, za darmo, w chwilę. Dziś co prawda nie ma słońca, a tu w tym procesie będziemy łączyć się z energią słońca. Można sobie zamknąć oczy, jak widzicie, ja jestem teraz na łonie natury, można to tak samo zrobić w domu. Zamknijcie sobie proszę oczy, kilka spokojnych, świadomych oddechów, tak żeby sprowadzić całą uwagę do wnętrza. Głównie kierujemy naszą uwagę do głowy, środek głowy, a w nim niczym słońce złocista kula, mieniąca się promieniami słońca, obejmująca naszą szyszynkę. Połącz się z tą energią. Zobacz tę kulę pełną witalności, prawdy, źródła. To twój kanał łączący cię z energią słońca. Zobacz teraz tunel prosto ze swej szyszynki do słońca i teleportuj się tym tunelem w kierunku słońca, aż całkowicie poczujesz z jego energią jedność. Jesteś energią słońca. Doświadczaj chwili. Z tego poziomu też zacznij kreować nowy świat. Jesteś w energii potęgi mocy sprawczej. Nowy świat jest pełen zdrowych, szczęśliwych, pełnych miłowania ludzi. Ludzi cnotliwych, których wartości wywodzą się z prawdy. Zobacz wszystkie narody, jak cieszą się z wygranej prawdy, prawdy o nas, boskich przejawach boskości, o nas, istotach utkanych z energii Stworzyciela jedynego prawdziwego. Pokój na ziemi. Odradza się przyroda, odradza się pamięć. Znika fałsz, pojawia się objawiona prawda.
Świat utkany z harmonii, balansu, pulsujący jednym tchnieniem. Pozostań w tej energii tak długo, jak tylko tego zapragniesz. A kiedy już wyłonisz swą uważność na zewnątrz, poczuj wdzięczność i z tego poziomu wychodź do każdej sprawy, każdego człowieka, każdego zdarzenia. Powodzenia. Wszystkiego dobrego, kochani. Zapomniałam Wam jeszcze dodać, że na tym kanale, na który znalazłam tę technikę, było powiedziane, że została zmierzona ta energia i ma ona moc. Energia wytworzona w tym procesie ma moc zneutralizowania bomby jądrowej. Doświadczcie sami tej techniki i wierzę w to, że na całym świecie będziemy z niej korzystać i będziemy się łączyć potęgą, która w nas od zawsze, teraz i na zawsze.